Cześć, witajcie, tutaj Payro, a to jest kolejny odcinek Cube World Bugi, Bugi i Ciekawostki. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak bardzo szybko podróżować za pomocą paralotni klasą Ranger. Zapraszam do oglądania. Okej, ja już jestem i właśnie patrzcie, klikacie X i macie drzewko skillów. Z każdym, jeżeli będziecie mieli level up, macie dwa punkty, które możecie użyć do różnych rzeczy. Aby latać paralotnią, musicie pięć punktów dodać sobie do climbing, następnie możecie jeden dodać do hand glide, hang gliding i możecie już latać. Aby latać, trzeba iść, y, kupić y, w sklepie z woreczkiem y, pomarańczowym y, paralotnię i później, aby latać, klikamy G i wtedy już tylko trzeba spację kliknąć i można latać. Oczywiście da się też wywalić, ale y, najlepiej lądować, jeżeli jeszcze raz klikniecie G. O tak. <clears throat> I teraz y, jest pewien bug, bug, jak wolicie, w którym można po prostu super szybko podróżować. Jest to, wygląda to mniej więcej w ten sposób, że y, trzeba sobie odblokować na drzewku umiejętności retreat, re, retreat, nie wiem jak to, retreat, czy jakoś tak. Jest to odskok taki, wiecie, podczas walki, y, jak się bijecie, już macie mało H P, możecie odskoczyć od wroga i ten, jest dobrze. No i właśnie będzie polegał na tym właśnie, będzie polegał cały bug, żeby to trzeba, bug, trzeba będzie mieć właśnie to, przynajmniej na jeden. No i dobra, klikamy G i lecimy sobie, nie? Jest to dosyć wolno, chcemy przyspieszyć. Patrzymy się za siebie, to jest bardzo ważne, za siebie i klikamy dwójkę. I patrzcie, przyspieszyłem, o wiele szybciej lecę. Jeżeli klikam spację, lecę w górę. <clears throat> Jest to bardzo przydatne, można lecieć też tyłem, a co nie jest zbytnio przydatne, bo nie można wylądować. Ale ten, ale no też da się to jakoś tam załatwić, troszeczkę trzeba czasu na to. Dlatego no jest to bardzo, bardzo przydatny sposób według mnie podróżowania. Bez tego bugu to ja bym naprawdę tutaj chyba sfiksował. <clears throat> No i właśnie yy, na tym to wszystko polega. Myślę właśnie, że to będzie wszystko w tym odcinku. Yy, no właśnie, opatrzcie, od razu się wzbiłem tak wysoko w powietrze, zaraz wlecę na tą górę. Nie, to nawet inna góra jest. A poza tym jak wam się skończy stamina, to dalej lecicie w przód tylko takimi kręciołkami. No, więc y, to było na tyle. Myślę, że wam się ten odcinek podobał. Yy, no, jest trudno trochę się tego nauczyć, ale da się, naprawdę, naprawdę. Tylko trzeba się przyzwyczaić, że nie można tak szybko wylądować. No.
To było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Łapka w górę lub łapka w dół, jak kto woli, bo jeżeli wam się to przyda, to łapka w górę, jeżeli nie, no to łapka w dół. Ja tam, wiecie, daję wam pełny wybór. No to cześć.